Ja nie chcę gasić tego całego. To się nie wydaje, ale ogień był naprawdę... No tu ile jest? Metr na metr.
No dokładnie. Zobaczcie, jak piroman drugi bieg w tym miejscu zgubił buta. Zobaczcie, jak to jest głęboko. Nie mogłem tego buta wyjąć.
Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko. W dzisiejszym odcinku zobaczycie luźne strzelanie. Mianowicie mam tutaj troszeczkę petard, jakąś tam rakietkę, pirobajery, jakiś mały karabinek. I jesteśmy na takiej fajnej miejscówce. Zobaczcie.
Taki mały zbiornik, stawik.
Taki mały zbiorniczek. No i postrzelamy sobie tutaj troszeczkę z tych petard, z tych pirobajerów. No i co? No i zbędnie nie przedłużając, zapraszamy was do oglądania. No i lecimy z tematem, zaczynamy. Od petard Magnum. Wow, niby nie było huku, ale aż taki bas poszedł, nie?
No, ta pierwsza jakby lepiej, nie?
No pewnie płyca i wiesz. Wow, kurde. Nie wypał. Ale lipa, akurat jak nagrywamy zawsze to są niewypały. A jak sobie nieraz odpalamy luźno, to wszystko wypada. Tamta, co nie wypaliła, to był Pluton. I lecimy jeszcze raz powtóreczkę.
Ale to zatonie?
Zatonie.
Ja nie wiem. Widzisz, nie tonie. Nie tonie.
Nie tonie, ale i tak się nie pali. Dobra, teraz do odmiany. Taki pirobajer, świstek, zobaczymy.
O, ja bym uważał.
Widziałem, że ma krótki ląd, także. Teraz mamy H jeden Achtung.
Tutaj też bym uważał.
Wow. Ale wyrąbało tą wodę.
No.
Aż chyba do mnie doleciała chwilę. Kuleczka kracklingowa. Nigdy nie widziałem tego, jej efektu we wodzie. Przybliż się trochę, żeby ten osłonić od wiatru.
Ale ten wiatr jest, kurde, uporczywy.
Zobaczymy, patrz, patrz na efekt tej kulki.
<laughs> Pięknie.
I... I pływa, i pływa dalej. Nie wypaliło. No i lecimy dalej. Teraz trochę mniejszy kaliber. Zobaczymy, jak to wybuchnie. Chyba nie wybuchnie.
Nie. A nie, nie rzucaj tego tak wysoko.
Oła, a. O.
Co ci się stało?
Kurde, ej, z wiatrem poleciała na mnie ten. Poleciał na mnie.
Czemu ty ucho zatykasz?
No bo myślałem, że walnie. Z wiatrem poleciała na mnie iskra i oparzyła mi nogę. Oła.
Jeszcze raz to samo, tak? To może nie zatonąć.
Tak. Nie wiem, co to jest.
Nie.
No nawet fajne.
Zatonęło.
A to Neo.
To jest R C...
Ej, trzymaj, ja ci będę podpalał, to będziesz czym rzucał.
R C trzy czy nie? Nie, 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 za małe.
No i kolejne już. Widzę, że to się ledwo co kurde pali ląd, to co dopiero w wodzie. Dobra, hajdynka. No i to już było coś. Kolejna hajdynka. Ej, idzie taki pas od tej wody, nie?
Ej, ale woda poleciała na pięć metrów jakoś.
Teraz lecimy z rakietką, wrzucimy ją sobie do wody.
Uważaj. Proszę cię, uważaj.
Proszę cię, uważaj.
Ja nie chcę gasić tego całego.
Zobaczymy?
Co za łeb. Kurna mać.
No, już myślałem, że poleci na drugą stronę.
Szybko, szybko, ej.
Dobra, słuchajcie, kurde. Puściliśmy tą rakietę z wody i przeleciała na drugi brzeg.
Ja jeszcze przed chwilą mówiłem, znaczy przed tym nagraniem, oby to nie wleciało w to suche.
No dokładnie, i to wyrąbało dokładnie na brzeg, nie?
Słuchajcie, nie wiem kiedy zatrzymałeś nagranie, ale to się zaczęło jarać. Kurde, szkoda, że nie zostawiłeś tego.
No bo by było wszystko widać, nie?
Ale to była akcja. Słuchajcie, nigdy tak nie róbcie. To był nasz głupi błąd, bardzo głupi.
Bo puściliśmy rakietę na wodę, a ona się wzniosła po prostu i...
Parę sekund dłużej i nie byłoby co gasić.
Tak. Zobaczcie, jak piroman drugi bieg w tym miejscu zgubił buta. Zobaczcie, jak to jest głęboko. Nie mogłem tego buta wyjąć. Odbił się z tego błota, kolejny krok zrobił tam. Zobaczcie, jak to jest daleko. Masakra. I potem przebiegł na drugą stronę, po kostki w błocie i tam się jarało. I to zgasił, nie?
No tu, tutaj ci się wydaje, że jest sucho, ale to jest kurde wszystko błoto. Biegnę, jeden krok, drugi, trzeci, czwarty. Tutaj spadł mi but. Dalej biegłem w samej skarpecie.
Tak. Ja tam pójdę do, do, do tego błota, daj.
Prze, przez to i nie wiem nawet, czy nie gasiłem skarpetą kurde ognicha. Mi się do teraz nogi trzęsą.
Ja biegnę naokoło, nie? I w ogóle patrzę się za, za mną, nikt nie biegnie, nie? Mówię, kurde, został, nie? Albo uciekł do domu. A zanim ja tam byłem, to on już to wszystko ugasił, bo pobiegł na skróty. Masakra, ja się nie spodziewałem tego, że tak to się potoczy wszystko.
Mam paręnaście hektarów.
Także pamiętajcie, że dla was to jest przestroga. Nigdy nie odpalajcie żadnych rakiet po ziemi czy, czy z wody, bo to się może źle skończyć. Dobra, odpalimy sobie jeszcze parę rzeczy i będziemy za chwilę stąd zawijać. To tutaj kulkę. Kurde, i palnik mi nie działa. Ale masakra wam powiem, że akcja taka była, że, że to jest szok. Poszła kulka w bok. No już i tak nie wypali, dobra. Tę czwórkę jeszcze wrzucimy.
A i też nie wypaliła. Nie wiem, co jest dzisiaj za dzień. To ostatni wrzucę. Taki karabinek. Zobaczymy, czy, czy przedłużenie lądu zadziała w wodzie. No nic się nie stanie. Zobaczymy. Jedna petarda wybuchła, a reszta nie wypaliła. I na koniec odcinka wrzucimy sobie jednego tigerka i już będziemy się z wami żegnać. Bo naprawdę trochę dzisiaj idzie nie po naszej myśli. No, także to na zakończenie odcinka. Żegnamy się z państwem. Idę jeszcze do Piromana drugiego, bo on tam, kurde, budki szoruje. Pokażę wam, zobaczcie.
Ten but zaraz będzie w śmietniku.
Tak, no.
Ten but przeżył dwa bagna.
Ja nie wiem, on przyszedł sam siebie, nie? Co on zrobił. Dobra, trzymajcie się, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. I pamiętajcie, nie powtarzajcie naszych zachowań, bo widzieliście, co się przed chwilą stało.
Dokładnie. Siemanko.
Na razie, trzymajcie się, wariaty.